Każdy z nas może przyczynić się do ochrony życia w morzach i oceanach. Wystarczy, że podczas zakupów w sklepie bądź restauracji wybierzesz te gatunki ryb i owoców morza, które nie są zagrożone wyginięciem, a ich połowy nie wpływają negatywnie na różnorodność biologiczną mórz i oceanów. Jak zatem wybrać odpowiedni gatunek ryby? Informacji na ten temat szukaj w poradniku Fundacji W W F Polska Jaka ryba na obiad? Poradnik dostępny jest na stronie internetowej oraz w aplikacji mobilnej W W F Poradnik. A już za chwilę pokażę Wam, jak sprawdzić, czy ryba jest świeża. Zapach ryby powinien być przyjemny, słaby zapach morza, wody i świeżych alg. Cała ryba powinna być lśniąca, jędrna i elastyczna. Jeżeli zostaje ślad po naciśnięciu palcem, świadczy to o tym, że ryba jest miękka, a więc nie jest świeża. Mięso powinno być białe lub różowe, przylegające do kręgosłupa. Mogą być widoczne lekkie refleksy tęczowe lub perłowe. Łuski powinny być gładkie, lśniące i przylegające do skóry. Skóra powinna być napięta, o wyraźnym zabarwieniu, wilgotna, a śluz połyskliwy. Oczy muszą być jasne, lśniące, wypukłe, wypełniające całe oczodoły. Skrzela powinny być przylegające, wilgotne, różowe lub krwisto-czerwone. Odbyt musi być zamknięty. Płetwy nie mogą być postrzępione nienaturalnie, a ich końce nie mogą być wysuszone. Brzuch powinien być niepomarszczony, niezapadnięty i bez plam.
Kupując ryby, zwróć także uwagę na certyfikat M S C. To małe niebieskie logo, które gwarantuje nam, że ryba została złowiona w sposób przyjazny środowisku i możemy ją jeść bez obaw.